W ostatni weekend czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku uroczyście otwarto Muzeum Wódki Jakob Haberfeld Story w Oświęcimiu. Dokładnie w miejscu dawnej parowej fabryki wódek i likierów należącej do rodziny Haberfeldów, która funkcjonowała w mieście od tysiąc osiemset czwartego roku. Muzeum powstało dzięki oświęcimskim architektom Marcinowi Susułowi i Krzysztofowi Stramie. Gościem honorowym wydarzenia był Adam Łukawski, największy polski kolekcjoner pamiątek z polskiego przemysłu wódczanego.
Otwarcie tego muzeum, Muzeum Jakuba Haberfelda, to ważne wydarzenie w propagowaniu historii związanej z wielkimi tradycjami polskimi, czyli z tradycjami związanymi z produkcją alkoholu.
Muzeum od wielu lat było marzeniem Mirosława Ganobisa, oświęcimskiego kolekcjonera, którego eksponaty można podziwiać w nowo otwartej przestrzeni.
Cieszę się bardzo, że obecni właściciele postanowili w tym miejscu stworzyć takie Muzeum Haberfelda i że właśnie miejsce, w którym Państwo się znajdują, jest stworzone przede wszystkim dla Państwa. Dla Państwa, którzy tutaj mieszkają, którzy będą poznawać historię Haberfelda, którzy będą chcieli tutaj przychodzić, ale również i dla turystów, którzy będą dopiero poznawać tą historię. Mam nadzieję, że Państwo będą tutaj y, częstymi gośćmi. Zapraszam serdecznie.
Muzeum pełni jednocześnie rolę pubu muzycznego, gdzie w gronie znajomych można degustować zarówno alkohole mocniejsze, jak i piwa kraftowe. Pub oferuje również przekąski, gorące napoje, jak i szeroką ofertę ręcznie wyrabianych czekolad. Na koneserów czekają również cygara. Podczas otwarcia czas zgromadzonym gościom udoskonaliła Weronika Boińska z zespołem, inaugurując tym samym muzyczną scenę Haberfelda. Koncerty muzyczne, jak również inne eventy będą organizowane cyklicznie. Serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Oświęcimia i gości do odwiedzenia Muzeum Wódki Jakob Haberfeld Story.